Siemano moi drodzy, witam serdecznie w najnowszym odcinku i tak, to jest kolejny film z serii Kupiła rzeczy 8 lat temu i dzisiaj przychodzi z recenzją. <laughs> Pogadamy trochę na temat pędzli do makijażu. Oczywiście, że mam mnóstwo pędzli do oczu i ani grama cienia do powiek dzisiaj na powiekach, ale co pani zrobisz? Tak jestem przygotowana do tego odcinka. <laughs> Mam produkty, w sensie pędzle z bardzo, bardzo wielu firm. Więc postanowiłam, że nie będę robić przekroju przez wszystko, bo będziemy tutaj siedzieć cały dzień. Więc podzieliłam sobie to na 3 odcinki i będą tak po 3-4 firmy w każdym. Mam nadzieję, że to będzie w jakiś sposób pomocne. Dużo moich koleżanek pyta, a jak pędzle z tej firmy, a jak z tamtej, a którą sobie kupić? No to właśnie pomyślałam, że dwie pieczenie przy jednym ogniu i jedziemy z tematem. Zaczniemy od pędzli z Inglota, bo to są moje takie lepsze pędzle, które już mam nie wiem ile lat, ale już myślę, że w naście możemy cisnąć spokojnie. Kiedyś dostałam od Michała taki komplet, ale to nie był komplet, że on poszedł i kupił zestaw, tylko sam wybierał ten do tego, ten do tego, ten do tamtego. Super to było. I do tej pory mam jeszcze te pędzle. W ogóle zobaczycie, że na niektórych są takie czerwone końcówki. To nie są jakieś limitowane edycje, tylko lakier do paznokci, który sama nałożyłam na to, ponieważ kiedyś mieszkałam w wynajętych różnych tam mieszkaniach, pokojach z innymi kobietami. I jak ktoś też miał pędzle, to potem się mieszało, więc ja sobie robiłam tako. To też pokazuje, jak bardzo one są stare. <laughs> Macham i macham tym pędzelkiem. To jest pędzel do twarzy z Inglota, który nazywa się 27TG. I to jest pół włosia syntetycznego, a pół naturalnego. To białe jest syntetyczne, to czarne jest naturalne. Kiedyś był mega szał na te pędzle, wszyscy nimi robili makijaż, podkłady kremowe, jakieś tam podkłady płynne były tym nakładane i w ogóle teraz sobie myślę, że straszna katorga, no ale taka była moda wówczas. To jest dobry pędzel, jak ktoś ma ciężką rękę i by chciał na przykład nałożyć pudru, ale niewiele, to tym się da właśnie tak tylko omieść twarz, albo trochę bronzera, trochę różu. Jak macie ciężką rękę ponownie, to wtedy po prostu warto w coś takiego zainwestować. Ja nie mówię konkretnie o tym jednym, tylko ogólnie o tego typu pędzlach. Postaram się jakoś zwięźlej mówić o tym, bo naprawdę ten film, mimo że będą 4 firmy, to i tak będziemy tu siedzieć cały dzień. Więc fokus, tak, już się skupiam. Nie lubię za bardzo pędzli do twarzy z Inglota, większość z nich mi nie odpowiada, bo ma dziwne rozmiary dla mnie, do moich preferencji, albo są za duże, albo są za małe. Ten jeden cały czas jest u mnie w użytku, bo jest właśnie akurat taki w sam raz. I do tego omiatania, jak się mam spakować w kosmetyczkę, że muszę zabrać mikroskopijną ilość rzeczy, to on, powiedzmy na dobę czy dwie, to on ogarnie najpierw puder, potem bronzer, potem róż i tak jakoś dajemy radę. Tutaj mam dwa moje ukochane pędzle z Inglota właśnie, 4SS, które nie wyobrażam sobie, żeby ich nie było u mnie w domu. Ja nimi pudruję tą okolicę pod oczami i czasami rozcieram cienie w załamaniu, jak mam jakoś tak bardzo dużo i chcę, żeby się ładnie tak rozproszyło. To są pędzle o świetnym rozmiarze. Tutaj wspaniale widać, jak się inaczej zachowuje naturalne włosie. Bo tak jak ludzie mają różne włosy, tak? Można mieć kręcone, proste, ciemne, jasne, wysoko, nisko, porowate i tak dalej. To ze zwierzętami jest tak samo, że włosy z różnych zwierząt, w sensie sierść będzie inna, więc te pędzle też się będą inaczej zachowywać. Czasami właśnie się odbarwiają, czasami nie. Czasem się robią bardziej takie rozcapieżone, czapieżone?
Takie kudłate, nie? <laughs> A czasami jest tak, że wszystko się ładnie, gładko układa, także to jest też taka cecha, nie wiem, rzadko chyba się mówi o tym, ale one mogą pod tym kątem odbiegać znacznie od siebie. Uwielbiam te pędzle, są jednym z tych produktów, który też myślę, że kupiłam 2 albo 3 i dałam komuś w prezencie, tak właśnie pod oczy zwłaszcza do użytku. I jest jeszcze taka wersja mniejsza jego, 6SS. Ja miałam jeden taki, który zabiłam moją nieumiejętnością prania pędzli, bo ładowałam wtedy płyn do naczyń chyba, albo szampon, no wiem, szamponem, delikatnym szamponem dla dzieci myłam to. Niestety się okazało wówczas, że ten delikatny szampon to miał być delikatny dla skóry głowy, a nie dla włosów i zabiłam tam ten pędzel, ale odkupiłam go później jeszcze chyba ze 2 razy i też oddałam jakimś koleżankom. To jest taki puszysty, mniejsza wersja tamtego, puszysty do rozcierania w załamaniu, uważam, że jest znakomity. Nie wyobrażam sobie, u kogo on by się nie sprawdził, w sensie naprawdę to jest taki na maksa uniwersalny pędzel. Jak na siłę ktoś by chciał palcem nałożyć kolor i tylko rozetrzeć granice, to ten się właśnie nada do roztarcia granic zawsze. Bardzo go lubię. I jakbym miała bardzo dużą potrzebę, to pod oczami też bym przypudrowała nim. Płaskie pędzle też Inglot robi rewelacyjne. Ja mam tutaj akurat 11S i 13P. Krótsze i dłuższe włosie, ale taki jest zbity, ciasno złożone są te włoski razem, można ładnie napakować ten kolor na powiekę. Poza tym one są dość mocno tak ściśnięte, skówki mają takie ściśnięte, więc płaski jest pędzelek, czyli można zrobić też taką roztartą kreskę, jakby się chciało. Zawsze mi się wydaje, że to są takie pędzle niewarte inwestowania, w sensie jak są płaski, płaski zwykły pędzelek, a dopiero jak kupiłam porządne i ogarnęłam, że tamte moje nieporządne są takie nieporządne, to wtedy do mnie dotarło, że to było warte zakupu. I też te dwa to już mam, o matko, naprawdę no wiele lat, kilkanaście lat. I jeden przyniosłam taki, który myślę, że wiele osób będzie ciekawił, a ja mam o nim nie najlepsze zdanie. Nie wiem, czy to będzie jakoś pomocne. 80HP i to jest taki pędzelek kulka. I on teoretycznie przeznaczony był do tego, żeby rozcierać nim pod okiem okolice, ale u mnie to się w ogóle nie sprawdzało. On od samego początku, jak go kupiłam, był tak sztywny. Kocham ten pędzel, nakładam nim w załamanie i w zewnętrzny kącik kolorek, chcę tak napakować, żeby było po prostu dużo i gęsto tego odcienia, żeby nie było żadnych prześwitów. Albo czasami spryskuję go wodą i wtedy w ten sam sposób aplikuję i dopiero rozcieram. To do tego mi się sprawdza super, do dolnej linii rzęs to po prostu on był zawsze za sztywny. Nie wiem, jak się teraz zachowują pędzle z Inglota, bo nie kupowałam swoich już wiele, wiele lat, bo mam te cały czas i one są cały czas dobre. Tu mam jeszcze 19P, on jest taki śmieszny też do rozcierania, ale trochę bardziej płaski, to jak jest opadająca powieka, to te pędzle się sprawdzają, żeby taką sztuczne załamanie wyrysować. Bardzo, bardzo go lubię. Aż żałuję, bo nie wiem, czy on jest jeszcze dostępny. Jak jest, to sobie sprawdzę dzisiaj. Jeśli będzie, to sobie kupię taki drugi, bo jest naprawdę wart uwagi. Tak jak mówię, nie kupowałam ich pędzli już od kilku dobrych lat, więc jeżeli coś tam się pozmieniało albo nie wiem, jakieś macie uwagi, to piszcie w komentarzu, bo myślę, że takie aktualniejsze informacje też będą przydatne. Dalej mamy pędzle z Nanshy. Tu było wielkie zaskoczenie, bo ja kiedyś dawno, dawno od nich dostałam jakiś zestaw pędzli do po prostu PR-ową paczkę I jak to otworzyłam, to miałam takie, o super, zestaw pędzli, już wiadomo, że po prostu będzie słabo, bo w większości przypadków, jak gdzieś zamawiałam skądś zestawy, no to zestaw był bardzo słaby. Pojedyncze pędzle dało się wykorzystać, ale tak naprawdę to było na przykład 4 z 10, czyli tak średnio. No i tak otwierałam ten zestaw z niespecjalnym zachwytem, a potem się okazało, że to są jedne z moich ulubionych pędzli i one są u mnie zawsze w użytku. Te takie, do których wracam najczęściej, to jest Nanshy Angled Airbrush. Ja ją miałam w zestawie i ona miała czarną końcówkę, tak jak ta reszta, ale później kupiłam sobie drugą na zamianę, bo to jest taki ścięty pędzel kabuki, który idealnie rozprowadza minerały. Jak ktoś ma problem z krótkimi rączkami i woli taką dłuższą, żeby łatwiej manewrować, to naprawdę te bardzo, bardzo polecam. Ciężko jest zniszczyć ten pędzel też, bo on... Ja już miałam takie akcje, że uczyłam koleżanki, jak pierze się swoje pędzle i dawałam to, jak one nim tak jechały ostro po mydle i w ogóle to się te włoski rozjeżdżały wszędzie i on dalej cały czas jest miękki i cały czas świetnie się sprawdza. Bo czasami sztuczne, w sensie syntetyczne pędzle mają tak, że jak jest gorszej jakości ten plastik, nazwijmy to, ten syntetyk, z którego zostało wykonane włosie, to on się łamie i po jakimś czasie zaczyna drapać twarz, także warto o tym pamiętać. Nanshy Contouring to jest też pędzel, którego używam, chyba nigdy nie użyłam go do konturowania, ale do różu mi się sprawdza świetnie i do bronzera też czasami tak on właśnie był użyty, bo wyjęłam go z mojej kosmetyczki podróżnej. Super są te pędzle, też bardzo, bardzo je lubię. Kolejny, takie mam chyba trzy, to jest pędzelek, który nazywa się Fan i on się nadaje do aplikacji rozświetlacza, jakkolwiek tam ktoś chce trzymać. Jak macie ciężką rękę, to też warto minerały, na przykład mineralne róże, które są bardzo, bardzo napigmentowane, jak się nałoży, to po chwili dopiero daje ten mocny kolor widoczny, to taki pędzelek też jak się właśnie odrobinę tylko rozprowadzi, to super się sprawdza. Zwłaszcza jak są mineralne błyszczące i macie problem z tym, że nakładacie i potem się okazuje, że takie BAM! Mega światło na policzku, no to on pozwala tego nałożyć trochę mniej. A i te kupowałam w odstępach chyba pierwszy i drugi pół roku i chyba od drugiego do trzeciego jeszcze kolejny rok, więc ja mam trzy takie pędzle i one wszystkie wyglądają jednakowo. Nie da się odróżnić, są w takim stanie, że nie da się odróżnić, który jest stary. Tu mam trzy absolutne hity, które wszystkie są brudne <laughs> ponownie i to są pędzle, którymi mogę praktycznie cały makijaż wykonać, chyba że chcę zrobić kreskę, no to wtedy potrzebuję czegoś innego. Płaski pędzel do nakładania cieni nazywa się Shader, bardzo, bardzo gruby, jest mega dużo włosków. Jak macie takie cienie, które nie chcą się podnosić, w sensie są mocno sprasowane i ciężko jest je podebrać, żeby nałożyć na powiekę, to albo palcem, albo właśnie takim pędzlem. Ja wolę pędzlami się malować. Świetnie rozprowadza i kremowe produkty, i suche produkty. Bardzo, bardzo go lubię. Tutaj jest absolutny hit, takie mam chyba trzy. To jest pędzelek, który nazywa się Crease i ja go w ogóle nie używam do załamania, używam go właśnie tylko do rozcierania dolnej linii rzęs. On jest absurdalnie miękki. Jest tak miękki, że to jest dla mnie niepojęte, że może być tak miękki pędzelek. Nigdy mi nie podrażnił okolicy pod oczami. Nawet jak malowałam kogoś, kto miał turbo super wrażliwą skórę pod oczami, to i tak on nic tam nie zrobił, żadnej krzywdy. Jest super, super miękki. To włosie ma dużo luzu, bardzo jest takie Giętkie i przy bardzo delikatnym nacisku świetnie rozciera, ale nic tam właśnie nie podrażnia, nie ciągnie skóry, super sprawa. I Nanshy Blending to jest taki pędzelek do rozcierania, który jest niewielki i jest łatwy dla osób, które dopiero zaczynają, bo jak z jednej strony sobie nabierzecie jasny kolor, to można nim położyć tak jak płaskim pędzlem na powiece, z drugiej strony nabierzecie sobie ciemny i da się rozetrzeć, także to jest taki do błyskawicznego makijażu, jakieś tam beże, brązy, to on się nadaje jako taki do wszystkiego. I też mam jeden, który mi się nie sprawdził. Kurczę, mam nadzieję naprawdę, że to jest jakoś pomocne, nie? Bo ja tak mam wrażenie, trochę odbieram to, że to jest dzisiaj film też dla mnie, żeby opowiadać o rzeczach, które lubię robić. <laughs> Ten ostatni to jest Nanshy Pencil. To jest taki pędzelek, ja myślałam, że on będzie właśnie do tego rozcierania na dolnej linii rzęs, ale on jest zbyt sztywny, niezbyt chce się ruszać to włosie. Używam go do pakowania w zewnętrzny kącik ciemnego koloru, jak mi się tam coś rozetrze na przykład, ale jakoś nie przypadam za nim. Jakbym miała kupić jeszcze raz, to nie kupiłabym, o, tak powiem. Tu mamy pędzle przedwieczne. O nich to chyba nawet film nagrywałam, a już nie pamiętam, bo to było bardzo dawno temu. To są pędzle, które zostały zniszczone przeze mnie, ponieważ ja nie potrafiłam o nie zadbać. Teraz robię w ten sposób, że myję wszystkie moje pędzle naturalnym mydłem, takim dobrym naturalnym mydłem, nie tam jakąś kostką z Azeta, tylko takim właśnie tym samym, którym myję twarz, to właśnie myję moje pędzle. Wówczas było tak, że myłam właśnie tymi szamponami dla dzieci i niestety to je zajechało kompletnie i nie nakładałam na nie ani odżywki, ani innych tam rzeczy, więc to tak jakoś niezbyt poszło. One niestety próby czasu nie przetrwały pod kątem tej części tego uchwytu. Drewno jest całe połamane tutaj, nie wiem, czy będziecie w stanie to zobaczyć, ale pokruszyły się te doły, pokruszyło się drewno wszędzie, one są popękane, tak jak marmur zaczęły wyglądać trochę. Jednakowoż, mimo tego zniszczenia, one są dalej bardzo dobre i ciągle ich używam. Wszystkie są brudne zresztą, sorry, ponownie. Era Professional 164N to jest mój chyba pierwszy taki pędzelek do rozświetlacza, który jest znakomity. Mimo tego, że włosie się zrobiło trochę sztywniejsze, nadal jest miękkie i nadal bardzo ładnie rozprowadza. Jest trochę mniejszy na przykład od tego z Nanshy, ale jest taki idealny w punkt dla mnie. Uwielbiam ten pędzel, absolutnie. Mam tutaj też dwa mniejsze do oczu. Jeden to jest właśnie też taki napakowany do nakładania na płasko cieni, na powiekę i to jest numer 344N. Bardzo mi przypomina ten z Nanshy, który przed sekundą pokazywałam, ten do cieni do powiek, tylko jest troszeczkę bardziej miękki i dłuższy jest włosie. I został mi ten, który jak zawsze patrzę na niego, to mówię, dobra, już użyję cię ostatni raz i wtedy to już jest twój koniec, już cię wyrzucam. I tak go piorę potem i odwracam i odkładam z powrotem <laughs> do szuflady. Nie mam serca się z nim rozstać. 364N to jest taki pencil brush, taka właśnie bardzo ścięta końcówka, która pozwala idealnie rozprowadzić cień w załamaniu. Jak się chce oszukać, jak jest właśnie opadająca powieka i się chce tutaj wyżej narysować trochę cienia, żeby się wydawało, że są bardziej tak do tyłu przesunięte te powieki, nie takie ciężkie, tylko właśnie takie lekko poprawione, nazwijmy to.
To właśnie on się do tego nadaje wspaniale. Też do rozcierania wewnętrznego kącika, jak kiedyś nakładałam tak strasznie dużo koloru. No kocham ten pędzel. Muszę zobaczyć, czy ktoś produkuje jakiś taki inny, w sensie z innej firmy identyczny. On już się zrobił nawet niebieski, nie? Tyle razy był prany, że z tego czarnego się wypłukało i zrobił się niebieski. I na koniec został mój absolutny hit 142N. To jest pędzel do różu i to jest mój idealny pędzel do różu. Nie wydaje mi się, że znalazłam jakikolwiek inny, który ma dokładnie ten rozmiar, dokładnie ten kształt. Kilka było podobnych, ale to jednak nie jest to samo. I ten, mimo że był tak prany hardkorowo i on już wypłowiał i się z niektórych stron zrobił taki właśnie taki kudłaty, taki pokłaczony i w ogóle paskudny, to sama ta góra, ta część, która dotyka policzka, jest po prostu, to jest przyjemność malować się tym pędzlem. Aktualnie chyba nie ma dystrybutora tych produktów w Polsce. Nie wiem, czy w ogóle oni się nie zwinęli z rynku jakiś czas temu, bo tam różnie było. Oni przez trochę byli, potem 2 lata ich nie było, potem znowu byli, nie wiem, jak to tam się skończyło. Oni też mieli produkty do makijażu mineralnego. W każdym razie ta Era Cosmetics to się nazywało, albo Era Minerals, a te nazywają się Era Professional. Ale od czasu do czasu wy mi piszecie w komentarzach, że ktoś znalazł takie pędzle w TK Maxie i można je kupić na przykład tam za 10-12 zł. To jak będą, to bomba, nie? To naprawdę polecam, bo sama jakbym była i bym znalazła je, to kupiłabym chyba wszystkie, bo są rewelacyjne. Nawet jakbym miała je mieć później na prezenty dla znajomych. I na sam koniec mamy turbo hity, które postaram się szybko omówić. To są pędzle z Annabelle Minerals, które są niezniszczalne. One są niezniszczalne, wiecie co, czekajcie, ja postaram się tak, może tak jak je trzymam, będę o nich opowiadać bez konkretnej kolejności, bo po prostu wyciągnęłam z kosmetyczki wszystko razem. Tutaj mam tak, taki pędzelek składany, który ma korek i się go po prostu wyciąga, można zrobić sobie poprawki w ciągu dnia, zamknąć z powrotem, założyć tą końcówkę i schować do torebki. Za tym nie przepadam, to nie jest mój ulubiony pędzel. Oni kiedyś, lata temu mieli taki, z którego ten środek wypadał, tam się luzowało coś, później przestali go produkować, a teraz wrócili z nową, trwalszą, lepszą wersją i to jest właśnie ta wersja. Także jak potrzebujecie czegoś takiego do torebki, do poprawek, to spoko. Ja raczej nie poprawiam makijażu w ciągu dnia, więc nie jest mi to specjalnie potrzebne i tak jakoś mówię, najrzadziej po niego sięgam. Nie dlatego, że jest jakiś zły, po prostu to nie jest moja preferencja. Tutaj mam też taki mini kabuki, chociaż on się chyba jakoś inaczej nazywał. Mini kabuki to zaraz wam wyciągnę. Jedyny minus, że one nie mają nazw, więc sorry, będzie ciężko to wytłumaczyć. To jest taki mikroskopijny pędzelek kabuki. Ja lubię nim nakładać minerały, jak potrzebuję, tylko w niektórych miejscach. Świetnie się nadaje do rozprowadzania pod oczami produktu. Też bardzo, bardzo miękki, niewielki rozmiar, więc jak potrzebujecie punktowo, o na przykład jakieś tam zmiany pozakrywać, to też się świetnie nadaje. Teraz tak złapałam, że nie mam jak wyjąć. <laughs> Brawo, brawo ja. To jest pędzel, który Chyba mam najdłużej. Wydaje mi się, że ja go kupiłam z tym pierwszym zestawem lata, lata temu, jak odkryłam Annabelle Minerals. I to jest po prostu pędzelek flat top. Myślę, że tych pędzli kupiłam już do tej pory 8 albo 9. Nie dlatego, że się niszczą, bo to jest cały czas ten sam pierwszy, tylko dlatego, że jak chcę kogoś zachęcić, kogoś z moich bliskich, jakieś kobiety, mężczyzn, wszystko jedno, do robienia makijażu mineralnego, to za każdym razem im daję jakąś próbkę podkładu i pędzel właśnie ten z Annabelle Minerals, ten flat top albo kabuki, to są dwa takie pędzle naprawdę, które zawsze polecam na początek. One są niezniszczalne, łatwo się nimi pracuje, mają średni rozmiar, nie za duży, nie za mały, są niewielkie, więc też nie zajmują dużo miejsca w kosmetyczce, naprawdę hit. Kabuki aktualnie nie mam, bo dam Michała kuzynce, natomiast ten flat top to już nawet z przyczyn sentymentalnych nie oddaję go, tylko po prostu kupuję nowe i mam tam jeden albo dwa w domu, na w razie czego. Ten jest mini kabuki, on się nazywa mini kabuki. To jest też pędzelek, który absolutnie uwielbiam, mam dwa i one się nadają wspaniale do nakładania korektora pod oczy, zwłaszcza jak używacie mineralnego podkładu w charakterze korektora, albo jak chcecie sobie gdzieś w okolicy nosa wejść, wjechać w te takie załamania. Ciekawa jestem, czy właśnie ten brązowy cień do powiek, który na nim jest, rozmazałam sobie na nosie. Mam nadzieję, że nie. Do cieni do powiek, do rozcierania też się nadaje jak najbardziej. Jak macie tak, że na przykład nakładacie jakiś korektor i chcecie trochę tylko tak oklepać naokoło, że tak powiem, żeby nie było widać granicy, to też super. Syntetyczne włosie bardzo dobrze się myje, niesamowicie trwały. Tak jak mówię, mam chyba dwa albo trzy nawet. Ja mam ogólnie ich wszystkie pędzle do oczu i może tak, od tych dwóch zaczniemy. To są po prostu pędzle, jeden jest do cieni, jeden jest do korektora. Ja uważam, że one są oba do cieni. Używam ich, ale ich nie kocham. One są bardzo, bardzo cienkie. Jak się je rozkłada na powiece, to one się zamieniają troszeczkę w wachlarz, tak jakby. I jeżeli jest dobry cień do powiek, to nie ma żadnego problemu. To one świetnie go rozprowadzą i super sobie to poradzi, taka kombinacja. Natomiast jeżeli macie takie średnie cienie do powiek, w sensie, że one robią prześwity, albo są kiepsko sprasowane, albo pigment jest nierówno rozłożony, to wtedy po takim pędzlu będzie widać, nie? To nie jest wina pędzla, tylko to jest wina cienia, no ale w tej konfiguracji po prostu gdzieś tam prześwity będą widoczne. Tutaj mam jeszcze tak, dwa pędzle do rozcierania. Jeden jest taki skośny, one mają jakieś tam nazwy, ale ja nie pamiętam dokładnie, czy do łączenia, czy do rozcierania cieni, już nie pamiętam. Jeden jest właśnie taki skośny, jeden jest taki luźny, taki po prostu z bardzo długim włosiem. To ten skośny jest spoko, on naprawdę ładnie pozwala sobie tam wyrysować kontur oka i też dobrze rozciera. To jest ten jeden, za którym nie przepadam za bardzo. Trochę dlatego, że on ma za długie włosie dla mnie i mi się z nim ciężko pracuje. To tylko dlatego, nie mam żadnych innych uwag, ale też jak widzicie, czerwona końcówa, też już go mam strasznie długo. Te dwa też naprawdę są godne polecenia, moim zdaniem to jest skośny pędzelek, on się nadaje do linera, on się nadaje do brwi. Jak się bardzo człowiek wysili, to może nim wyrysować kontur ust, jak nie ma konturówki przy sobie, bomba. I został ten ostatni taki pędzelek kulka, nie wiem też jak oni go nazwali. Ja go do oczu nie używam praktycznie wcale, ale lubię go do minerałów, żeby pozakrywać zmiany jakieś tam na przykład hormonalne, albo po prostu jakieś zwykłe pryszcze, czy tam przebarwienia, to on taki ma dobry rozmiar, bo tak nałoży, a też od razu trochę rozetrze. A te mam najkrócej i chyba najbardziej je lubię aktualnie ze wszystkich tych pędzli z Annabelle. To są dwa takie pędzelki, jak widzicie, w takim kształcie trochę jak tulipan. Też nie pamiętam ich nazw. Używam ich do bronzera, do różu, do rozświetlacza. Teoretycznie one by się nadały, jakby ktoś tam chciał jakoś rzeźbić na tej twarzy, tam konturować i w ogóle nie robię takich rzeczy, ale do nakładania tak po prostu są super. One, jak widzicie, mają taki... <laughs> Mam nadzieję, że to... O, teraz trochę widać. One mają bardzo lekkie włosie, które się świetnie porusza. Jak się chce, ja tego używam na przykład do pudru. Jak się chce nałożyć tylko trochę pudru i tak strząsnąć albo oklepać twarz delikatnie, żeby nie pościągać makijażu innego, tylko właśnie przypudrować odrobinę, to się sprawdza znakomicie. Bardzo, bardzo polecam. Nigdy mnie nie zawiodły te pędzelki, poza tym, tak jak mówię, tym mi właśnie spadł na podłogę i odjechał. To poza tym w opakowaniu metalowym tam sprzed lat, który się rozsypał, to nigdy żaden mi się nie zniszczył, także naprawdę bardzo, bardzo polecam. Dobra, to byłoby na tyle. Ja trochę mam poczucie, że to był właśnie taki bardziej dla mnie odcinek niż dla Was, ale mam nadzieję, że miło spędziliśmy czas razem. Jak macie jakieś pytania to odnośnie tych pędzli, to zostawcie na dole w komentarzu. Ja przygotuję następny odcinek już mając na uwadze rzeczy, które Was interesują. Cen nie podaję nigdy, no bo zawsze linkujemy na dole. To możecie sobie kliknąć i wtedy albo tam w Ceneo się pokaże jakaś najtańsza opcja, albo możecie sobie zerknąć ze strony producenta i tam, wiecie, to i tak się zmienia. Ja nagrywam odcinki, później Wy oglądacie w różnym czasie, to nie ma sensu tutaj wypisywać jakichś tam dodatkowych rzeczy cenowych właśnie, bo to się zmienia co chwilę. Dobra, to teraz już dziękuję Wam bardzo za oglądanie, życzę Wam wszystkim cudownego tygodnia i do zobaczenia następnym razem. Na razie!